Cicha jesień, Morycu.
Owszem, rzeczywiście.
I się smutno mi robi, gdy patrzę tak czule, jak z drzew ekspresem lecą polecone liście. Bez marek, bez adresu. Dlaczego?
W ogóle. Ja także, Ochipek, w takie dni się czuję epes lepszy, wytworny, jak stado żurawi. Ja miewam zagadnienia, ja się zapytuję, co to jest? To jest życie. To jest właśnie życie. I to mnie tak boli. Ach, lata uciekają jak motylek szybki, gdy myśliwy w Dąbrowie go łapie do klatki. Zmarynowane lata, zmarynowane grzybki. Jesień, jesień. O, Hipek, czy możesz mój złoty do jutra mnie pożyczyć?
5 złotych? Nie mogę. Jesień to jest przyroda, a u mnie w jesieni 5 złotych jak 5 córek nie siedzi w kieszeni. Zresztą pieniądz nie leczy żaden ducha feler. Jak przed laty wnikliwie rzekł pewien myśliciel.
On sam miał parę groszy.
On był Rockefeller.
No i co to jest, Hipek?
To właśnie jest życie.
Jest życie.